Cześć, nazywam się Natalia Matuszewska i znajdujemy się dzisiaj w Sulęcinku z tutejszym prezesem jednostki, Danielem Piaseckim.
Dzień dobry.
E, a więc tak, jak długo jest Pan związany z tą jednostką i od kiedy pełni Pan funkcję prezesa?
Z jednostką jestem związany od dwunastego roku życia, czyli już około dwanaście lat. W grupie wyjazdowej od około siedmiu. Funkcję prezesa pełnię od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Kiedy i w jakich okolicznościach powstała Wasza jednostka O S P?
Zamysł powstania jednostki pojawił się po wojnie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Założona została oficjalnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym przez ówczesnego prezesa.
E, jak zmieniała się działalność O S P na przestrzeni lat?
A więc na początku nasza jednostka dysponowała sikawką konną. Później nasza jednostka otrzymała pojazd gaśniczy z Akademii Aspirantów Pożarnictwa w Poznaniu. Był to Star dwadzieścia pięć. W następnych latach nasza jednostka otrzymała Stara dwa cztery cztery z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzykosach, a aktualnie dysponujemy pojazdem Renault Midliner. To jest wóz pozyskany z Ochotniczej Straży Pożarnej we Brodowie.
Jakie są najczęstsze interwencje, do których jesteście wzywani?
Myślę, że Ochotnicza Straż Pożarna teraz coraz częściej jest dysponowana do różnych typów zdarzeń. Przede wszystkim to są pożary. Myślę, że wypadki drogowe, plamy ropopochodne, owady błonkoskrzydłe, ale też bardzo często jesteśmy dysponowani do pomocy karetki, do nagłych zatrzymań krążenia i tego typu innych zdarzeń.
Dobrze. Czy zachęcacie młodych ludzi do wstępowania w szeregi O S P oraz M D P? Jak wygląda proces rekruta-, rekrutacji?
Dołączyć do nas może każdy młody człowiek. Potrzebne są przede wszystkim chęci. My staramy się też zachęcić młodzież, jeżdżąc na różne zajęcia do szkoły, czy też zorganizować różnego typu pokazy. Jeżeli chodzi o dołączenie, to wystarczająca jest tylko zgoda rodziców, jeżeli się jest niepełnoletnim.
Okej. Jakie znaczenie ma dla Was działalność społeczna poza akcjami ratunkowymi?
My przede wszystkim chcemy angażować się tutaj w lokalną społeczność, między innymi poprzez pomoc w organizacji festynów, zabezpieczenie ich pod kątem bezpieczeństwa.
czy też różnego rodzaju tutaj miejscowych uroczystości religijnych. Chcemy, żeby ta nasza jednostka była widoczna i żeby było przede wszystkim na tych uroczystościach bezpiecznie.
Dobrze, dziękujemy w takim razie. To koniec pytań. Dziękuję za obecność.
Dziękuję.
Do widzenia.
Hello, everybody.